No, kończcie, kończcie. Trzeba zniszczyć tych buców. I zarobić nagrodę od Aumaty. Ci niech się uleczą, a dzieci nasi... Aha, tu są nasi ci, Boże. Zwiadowcy przecież. Wikipedia pędzi na, na ratunek, tak. Wszyscy tacy mądrzy, jak mają Wikipedię, nie? Hej, do przodu. Co też można zbudować? Podejrzewam, że możemy te w końcu tutaj zbudować. A nawet tutaj to weźmy. No i zaraz zdobędziemy nagrodę wielkiego zjobla <laughs> od Aumaty. Tylko trzeba będzie zaraz zrobić ekspansję, powiem wam. Trzeba będzie pójść w muty. No, zdobyliśmy wyrazy szacunku. Są naszymi, naszymi przyjacielami. O, przynajmniej będą dawali nam jednostki militarne, też bardzo fajnie. Bardzo, bardzo miła jest to opcja. Koło. I co z tą karawaną? Karawana się robi. Karawana się robi, to jest dobra rzecz. Ja sprawdzę, czy można to jakąś, półno jakoś północą przejść. W ogóle gdzie byśmy zrobili? Ja bym gdzieś tutaj zrobił ekspansję. Albo tutaj. Żeby być blisko, żeby mieć dobrą wiochę przy morzu, powiem wam. Czy to może być przydatne? Cześć. Hmm, ciekawe, czy na północ da się radę przejść. Czy szyb, a szybkie lingi to gdzie? No nie wyszedł, Six, Sixpool nie wyszedł. Dobra, łyczek herbatki. Hmm. A wy gdzie tu gnojki małe? Karawana, jest i karawana. Jak się robi tą karawaną cokolwiek? Stwórz szlak handlowy, zmień miasto pochodzenia. O, nie musimy nawet nigdzie klikać, najeżdżać, tylko... Czy może... Nie, no nie musimy. Możemy z Auma... Z Aumatą nawiązać szlak handlowy, handlowy i będziemy mieć tak, obrót, złoto naturę z Warszawy, bla bla bla, różne surowce. Boże, ej, tu sporo jest w sumie danych do obczajenia. Naprawdę. Sporo rzeczy do obczajenia. Hmm, ciekawe.
Hmm. Dobry staw, powiem wam. Naprawdę dobry staw. Podoba mi się to. Można sporo pokombinować. Dobra, wypadałoby w końcu osadników wziąć. Powiem wam tak szczerze. Już chyba najwyższa pora, podejrzewam. Lepiej pilnuj tej karawany, żeby ci jej barbarzyńcy nie zjedli. Spoko, nie powinni zjeść. <clears throat> Przepraszam bardzo. Nie powinni zjeść. Nie powinni do niej dojść teoretycznie. Kurde, czy to się północą przedostaniemy w końcu? Ale mam bardzo, ale to bardzo dobre warunki do obrony. Kurczę, wręcz genialne. Hmm. Już to może być problem. Może, ale nie musi oczywiście. O! Dzień dobry. Jest na północy przejście, bardzo fajnie. Są nawet ruiny. Wręcz genialnie. Wróg się zbliża. Gdzie się zbliża wróg? O, to do mnie wchodzi. Eee, tu luzik. Zaraz go nie będzie. To byłoby na tyle, jeżeli chodzi o wrogich barbarzyńców. Trzeba się też wrogimi, <clears throat> przepraszam bardzo, łucznikami zająć. Plantację założyć. I następną turę przebyć. Tak, nowy dodatek i od nowa zaczynam. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Dobra, lepiej się trochę wylecz, gościu. To już miał plus do ataku na otwartym terenie. No i jeszcze jedna seria i będzie po nich. No trzeba było im oddać, nuby. No znowu ktoś założył Panteon.
Mądrość i cnota są jak dwa koła wozu. Ten, kto
O, super, odkryliśmy pismo, bardzo fajnie. Darmowa technologia zawsze jest w cenie. Yy, zaraz, marmur. Yy, murarstwo, właśnie. Mamy tam marmur i to by się przydało w tym momencie. Dostaliśmy jakąś nową jednostkę. O, wojowników, bardzo fajnie. Wręcz genialnie. Mam jakieś tutaj na przykład statystyki teraz o nich. Chyba nie, ale podejrzewam, że jak damy jakiś przegląd handlu, to coś tutaj powinniśmy móc zrobić. Nie to, może Przeświętszy. Przegląd handlu. No, mamy. No, zawsze to jakieś tam, zawsze tam jakieś dodatkowe dochody, bądź co bądź.
O, idą na mnie buce. Czy zastanawiałem się nad rozpoczęciem gry z prędkością maratonu? No nie za bardzo, ale no można pomyśleć oczywiście. Jest to zawsze jakaś opcja do przemyślenia. Aczkolwiek maraton trwa strasznie długo. Żeby nawet, że trochę za długo. Wydaje mi się. Dobra, tych zwiadowców, zwiadowców łuczników trzeba byłoby ratować. No to nie wygląda w tym momencie dobrze. Oh shit. To wygląda bardzo niedobrze, więc się ewaku... Możemy się ewakuować. Nie mam pojęcia. A to może się dla nas źle skończyć. Okej. Gdzie założymy, gdzie tu gra nam doradza osadę? Doradza nam gra tutaj osadę, ale trochę kiepska miejscówa to jest, mi się wydaje. Tak nie za bardzo, nie? Ja bym osobiście wolał gdzieś tutaj założyć. Mamy dostęp do wielorybów, rybek, jelonków. Ewentualnie tutaj, tylko tutaj jest trochę mało do żarcia, tak? Na początek, żeby się rozwinąć, ale ogólnie powinno być całkiem spoko. Ja bym dał tutaj rozwój. Ale dla mnie to jest lepsza miejscowa. Stonehenge. Młyn wodny, biblioteka. Mm-hmm. Ciężki wybór. Młyn wodny byłby dobry. Stonehenge też byłoby dobre. Spróbujmy, może nam się uda. Szczególnie bym w to nie wierzył, ale można spróbować. dwadzieścia tur. Może się uda. Może się uda. Oż kurde, przeżyjcie! Błagam was, przeżyjcie. Przeżyli, o dziwo. Ale coś czuję, że to długo nie potrwa. Czuję, że nie ma gdzie uciec. Ech, kurde. No to by warto byłoby wziąć. Albo honor. Do walki z barbarzyńcami. Hmm. Ciężki wybór. Ciężki wybór. Bardzo. Bardzo ciężki wybór jest w tym momencie i... I w co pójdziemy? W sumie w tą tradycję można by pójść, byśmy mogli jeszcze przebudowanie cudów. To nie był, nie byłby zły pomysł. Dobra, ty możesz się zająć tutaj drogą. Koleś. I teraz modlimy się o pomyślność dla łuczników.
Bo już długo niestety oni nie pociągną. Szczególnie, że nie idzie żadna kawaleria na pomoc do nich. W tym jest największy problem. Znaczy idzie, ale jeszcze są daleko. W tym jest fakt faktem problem. A gdzie my kurde jesteśmy? Nie ma żadnego przejścia. Czy ktoś kojarzy, gdzie my jesteśmy? To jest chyba... Nie no, to jest Ameryka Północna. Przepraszam, to jest Polska Północna jednak. Jednak to nie jest Azja, co ciekawe. Huh. Kartografowie zadychę. Że tak to ujmę. Czy mogę kupić coś? No, brakuje mi trochę hajsu na młyn. Nie. Moi kochani zwiadowcy zginęli. Hmm, ale przynajmniej cały kontynent jest praktycznie dla mnie. To mi się to tam podoba w sumie. Ej, możemy Panteon założyć. Oh yeah. Oh yeah. Początki hajsizmu, moi drodzy. Tylko co my wybierzemy? Co my wybierzemy? Teraz pytanie. Ja zawsze mam problem, co wybrać. Ja zawsze mam ten problem. Coś z hajsem, ale tu widzę, nic nie ma z hajsem. Mm. Za każde wino i kadzidło. Mamy dużo wina i dużo kadzidła. Znaczy, no, może nie dużo wina i kadzidła, ale trochę sporo. No, to byłoby całkiem spoko w sumie. Mamy co? Cztery wina i jedno kadzidło. To byłby dobry deal. Byśmy mieli dużo wiary. Załóż religię pokoju. Nie ma. Hajs trzeba szerzyć. Dowolnymi środkami, że tak to ujmę. Hmm. Bo tą naukę wziąć. Czy lepiej religię? Ja bym sobie wziął naukę. Jak zawsze. Nauka zawsze to jest dobra rzecz. Da się rozwinąć wódkę i browar. Nie mam pojęcia. Posłaniec bogów. Tak. Założyliśmy Panteon. Super. Ej, no bez jaj. Lol. Hmm. W sumie to jest całkiem dobra miejscowa. Nie no, trochę za blisko to jest. Kurde, teraz. Trzeba wysłać tam jakiegoś wojownika. Goddammit. Tylko żadnego wojownika nie mamy, co najgorsze. Ech, dobra, łucznik, chodź tu. Niestety trzeba spożytkować ten hajs, który nazbieraliśmy.
Kurde, właśnie mniej więcej w tym miejscu... No kurde, jeszcze zespełnili mi... A, ciotki. Ech, ech, ech. Dobra, tu założymy osadę w takim rozrachunku. No, zaraz będzie murarstwo. Bardzo dobrze.
Jakże szczęśliwi są ci, których mury zostały już wzniesione.
Ej, ale powiem wam, że tutaj barbarzyńcy dają radę. Są dosyć ciężcy, sporo ich jest. Naprawdę sporawo. Przynajmniej tak czuję się trochę przytłoczony. Czuję się ociupinkę przytłoczony tymi wszystkimi barbarami. Mm, jazda konna. Hmm. Czy obrób... Nie no, obróbka brązu byłaby dobra teraz. Dobra, trzeba ich tu zniszczyć, rozdupcyć. I zbudować kamieniołom. To jest. Tylko tych trzeba będzie wycofać, żeby się trochę podleczyli. Boże, co to za jednostka? Jesus jego mać. Wojownicy z toporami, bez jaj. Lol. Co za syf. Gdzie jest Polska Południowa? Tam. <laughs> Gdzieś tam. <laughs> Gdzieś tu. Tu jest Polska Północna, moi drodzy. Chociaż wypadałoby w końcu założyć tą ekspansję, nie sądzicie? O, bananki będą. Fajnie. Dobra. Tych trzeba się pozbyć. Ej, twarde skubańce są całkiem.
Ej, możemy to jeszcze przegrać w sumie, to będzie zabawne. Hm. To byłoby zabawne. Ale jesteśmy w sumie na wzgórzu, więc teoretycznie mamy przewagę. Dobra, chyba stąd zjebać trzeba. Pora się na razie stąd zawijać. Okej, Kraków. Założono Kraków. Bardzo dobrze. Mm, spichlerz byłby dobry w tym momencie. No nie zacząłem dokładnie w tym samym miejscu rozgrywki teraz. Nie tak dokładnie. Sprawa wygląda następująco, że po prostu tak się jakoś złożyło dziwnie, tak? Czy będzie Radom? Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Dobra, atakujcie tych barbarzyńców śmierdzących. Twardo stoję. <laughs> No nie, no z kolejnego mi tu... Boże, Przenajświętszy. Za jakie grzechy? O, kadzidła, jej! Nie, zaraz, ty jeszcze tu się schowaj. Może tu będzie, będziesz nam generował ujemne punkty do Aumaty, a tego nie chcemy. Najbardziej zapracowani ludzie. No, czyli w sumie no nie jest z nami tak tragicznie, chodzi o ilość produkcji.
Hektor miał Trojan radę nad Skamandru rzeką. Zsiedli z
O, przepraszam, chciałem kliknąć. Przypadkowo kliknąłem, przepraszam, przepraszam. Zdarza się nawet najlepszym. Okej, w co by warto byłoby pójść? W optykę. Zdecydowanie. Szczególnie, że mamy tutaj już jedno miasto nadmorskie. Aha, to moskit z przeszłości zniszczy moskita z przyszłości, <laughs> tak. Dokładnie tak jest. Idź w muty. No jednostki latające w tym momencie byłyby bardzo przydatne. <laughs> Nie powiem, że nie. No handluj, handluj. Z Krakowem? Ej, można też... Ej, dobry staw, dobra sprawa. Można też handlować z własnymi miastami, dzięki czemu na przykład będziemy mieli większą... Ej, to jest dobra rzecz. Bez kitu. Świetna rzecz. Nie wiedziałem, że takie coś w ogóle może być. Ja pitole, kosmos.
Wzniesiono wielką bibliotekę, ale może zdążymy. No, przy okazji Złota Era bardzo fajnie, przyda nam się, przyda. Yy, I możemy ostrzelać tego teraz gimbusa śmierdzącego. Mamy Złotą Erę, to też bardzo dobrze. I mam nadzieję, że zdążymy teraz z tym Stonehenge. Hmm, może lekko podleczmy naszego yy, zioma. Tu by przydałoby się droga teraz. Jak na mój gust. Yes! Yes! Yes!
Czas kruszy wszystko.
Udało się. Dobra, hajs będzie rozszerzany z niemałą prędkością. Dobra rzecz. Niech się łucznik uleczy. Bardzo dobrze. Młyn wodny. O, to by nam się teraz przydało bardzo.
Kto włada morzami, jest władcą wszystkiego.
No bo. I epoka klasyczna wita. No tak. O, możemy przy okazji przyjąć ustrój, też bardzo fajnie. Kurczę, dopiero teraz możemy przyspieszyć budowę cudów, no. Ja pitole, kosmos. Dobra, teraz weźmiemy sobie któreś z tych tutaj bez osadnika. Osadnika damy sobie mm, przy następnym ustroju. Rozwiniemy. Hmm, mecenat, estetyka. No tak, bo teraz strasznie ważną częścią gry jest kultura, a w późniejszym okresie turystyka. Ale to dopiero później. To dopiero później. Hmm. Co wziąć? No złotą erę już mamy, więc to nam się nie opłaci kompletnie. Merytokracja niezbyt. Darmowy budynek kulturalny w czterech pierwszych miastach. No to by się przydało. Albo honor, żeby łatwiej się biło z barbarzyńcami. Dobra. Niech się łatwiej bije z, barba- z barbusiami. Zawsze się przyda. Tak, uważaj, bo ci Chiny znowu zrobią wjazd na ziemię, tak.
Kurczę, to jest śmieszna rzecz, bo to jest taki przesmyk, na którym są góry. Nie ma możliwości przejścia przez niego, póki nie odkryje się odpowiedniej technologii. To jest zabawne. A co z tą karawaną tutaj w ogóle? Czy ona się rusza pomiędzy miastami? Nie, no rusza, rusza. Ona się może nie rusza. O, zwiększyła się ludność. Akurat co najważniejsze, zwiększyła się ludność w Krakowie. A tam ludność przyda się, oj, zdecydowanie przyda się. No i trzeba dalej zwiedzać, kurde. No, niech na razie w Warszawie będzie ten łucznik, bo on się może przydać. Nie przydał nam się nowy... Przydał nam się nowy robotnik. O, i nowy ustrój znowu. O, jak miło. Hm. Jak, czekaj, znowu, czekajcie, znowu nowy ustrój? Tak szybko? Coś mi tu śmierdzi. Bez kitu. Aha, bo wkroczyliśmy w nową erę i mieliśmy dostęp do nowego, nowej ideo, nowej, nowego ustroju. No to ma wtedy w sumie sens, przecież mamy ten cały, kurde, ten cały feature w polskiej cywilizacji. No dobra, to w sumie teraz możemy w osadników zainwestować w tym momencie. W sumie. Powinniśmy dać radę ich tam też ogarnąć, żeby nic tam złego nie zrobili. W teorii. W teorii. Zaraz, miał być w pierwszych czterech miastach... A nie, nie wziąłem tego. Darmowy budynek kulturalny, ale nie wziąłem tego w sumie. <laughs> Przecież. No przecież. Mm, dobra, niech się zrobi, potem pomnik niech się zrobi. Moskit rozwija się intelektualnie. No jasne, że tak. Kto jest przywódcą Polski w tym dodatku? Mm, Kazimierz trzeci. Kazimierz trzeci. Bo do Czech to ja mam za darmo. <laughs> Taki mały sucharek, żeby nie było zbyt nudno. Zaraz, tu nie mieliśmy przypadkiem zrobić robotnicy? Że ja się tak spytam. Kazimierz Szczecin. <laughs> Jakie bonusy daje Kazimierz trzeci? Um, darmową, darmową, e, darmowy ustrój społeczny przy każdej zmianie ery. Moskit trzeci wielki. O, bardzo ładnie. No to co jest? Kamień, żelazo. Właśnie, żelazo. No nie, dobra, dostęp do żelaza będziemy mieli. Nie dużej ilości, nie dużej, ale będzie tu, tu, no i tu. No to w sumie co? Żelaza nam nie będzie brakowało w sumie. To akurat jest dobra nowina. Możemy zrobić drugą karawanę, co ciekawe. To mnie cieszy. To mnie bardzo cieszy. Ale coś szczerze, tą karawanę można byłoby tutaj powoli zmienić. Jej kierunek, że tak to ujmę. Ja bym założył miasteczko bardziej tutaj, żeby się zbytnio nie nakładały rejony wpłynu, wpływów nowego miasta i stolicy. Tego byśmy nie chcieli. Okej. Jazda konna by się przydała. Byśmy mieli dostęp do husarii. Teraz Egipt będzie na południu, tak. No to gnój się tu rozwinął, no. Łódź! Boże Przenajświętszy. Ze wszystkich miast w Polsce, czemu trzecia jest Łódź? Za jakie grzechy? Co ja takiego uczyniłem, że trzecia jest Łódź? Nie rozumiem. Kompletnie nie rozumiem. Łódź to taki polski Detroit, tak twardy. <laughs> Dobra, tutaj widzę, Kraków się już ładnie rozwinął, więc z żywnością nie musimy specjalnie z nimi handlować. A już hajs nam się przydał, mamy zerowy przychód hajsu. Czyli niedobrze. Bardzo niedobrze. Jak możemy ten cały handel zmienić? Nie mam pojęcia. O, ktoś już Petrę wzniósł? O kurde. Oh shit. Szybko. Całkiem.
Kiedy rewanżyk w Endless Space? Nie wiem, twardy, trzeba się zastanowić. Trzeba by się zastanowić porządnie. Noż cholera. Ginta, łucznicy. Nie dla psa mrożona kiełbasa. Boże, no nie idzie się tu już usadzić. Syf. No, wypadałoby w końcu kogoś może spotkać.